Zajączkowska masakruje Tuska prosto w oczy. Zobacz, bo padły mocne słowa.
Panie premierze, powiedzieć można o panu bardzo wiele i najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie można o panu powiedzieć absolutnie nic dobrego. A szkoda, bo jednak rządzi pan moim krajem, niestety. Powiedzieć, że jest pan najgorszym premierem w historii Polski, to jak nie powiedzieć nic. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce mówi pan, że pakt migracyjny powinien zostać odrzucony, a Zielony Ład zrewidowany. Tymczasem jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zatwierdza pan w uzgodnieniach z Danią i Cyprem szybkie wdrożenie paktu migracyjnego i Zielonego Ładu. Jest pan wielkim przeciwnikiem imigracji, a w dwa tysiące czternastym i piętnastym roku razem z Angelą Merkel zaprasza pan imigrantów do Europy. Za pana rządów powstał Nord Stream dwa i to pan był zwolennikiem resetu z Rosją, a teraz pan udaje wielkiego wroga Putina. Wreszcie, gdy był pan przewodniczącym Rady Europejskiej, nie zrobił pan dla Polski absolutnie nic. I jedyne, co panu wyszło, to Wielka Brytania z Unii Europejskiej. Europejskiej. I tak się zastanawiam, czy ma pan chociaż jedną swoją prawdziwą twarz? Jest pan politykiem memem, z tą różnicą, że memy są zabawne, a pan jest niebezpieczny.
Time is up.
I po, znając pana, po polskiej, po polskiej prezydencji chciałabym, żeby dał pan Polsce święty spokój.
Time is up. Time is up. I do not want to have to cut off your microphone.
Dziękuję bardzo.